A twoją duszę miecz przeniknie. Dzisiaj przywitałam was słowami, które Maryja usłyszała, kiedy przyniosła małego Jezusa do świątyni. No właśnie, przypominam wam je dlatego, że narodzenie Jezusa, narodzenie w naszych sercach wcale nie oznacza spokoju, ale na pewno oznacza pokój. Zobaczcie, ile trudnych doświadczeń Maryja musiała przejść po ludzku, z ziemskiej perspektywy, aby unieść się ponad to, co przywiązuje nas do tego świata, aby wzbogacić się wewnętrznie. Musiała pozwolić się ogołocić ze wszystkiego, co widoczne dla oka. Właśnie poznanie Boga często wiąże się z trudnościami, bo świat nas odrzuca, bo świat nas nie rozumie, ale Jego łaska nie jest z tego świata. Jego królestwo nie jest z tego świata. Pamiętajcie o wierności Bogu i o tym, że wszystkie wasze poświęcenia zostaną nagrodzone na wieczność. Dlatego nie bójcie się trudności, które przynosi ten świat i których doświadczacie od ludzi, bo wszystko wynagrodzi wam Bóg. Dobrego dnia.